Siemaneczko, witam Was w ciemnościach u Krystiana P C. Dzisiaj zajmiemy się tymi oto głośniczkami, pokażę Wam, co ciekawego możemy z nich wyciągnąć. No i dlaczego ciemnicy? A to właśnie dlatego, jak niektórzy z Was mogli widzieć na kartach społeczności, nie mam prądu, no i staram sobie tutaj jakkolwiek wygenerować jakiekolwiek światło. No i mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać, dlatego ten materiał też nie będzie zbytnio długi. Nie wiem, czy w ogóle go zmontuję, jeśli nie, to będzie po prostu taki surowy materiał wstawiony jutro, ponieważ chciałbym jednak te daily cały czas kontynuować. Bynajmniej jeszcze troszeczkę czasu, bo plany i datę zakończenia daily ja już znam, wy jeszcze nie. Aczkolwiek no właśnie teraz miał powstać film na właśnie dzisiejszy dzień, no a nie miałem go nagranego <laughs> wcześniej, no i w sumie też dopiero teraz się za niego zabrałem, a plan to było no dwie trzy godzinki temu, no ale wtedy już też nie było prądu, więc no nieciekawie. Dlatego staram się jakkolwiek to nagrać. E, chciałem wam jeszcze pokazać, co można zrobić z tej płytki tutaj właśnie, e, z tych głośniczków, no i wam pokażę. Aczkolwiek tego nie przetestujemy, nie przetestujemy mocy tego wzmacniacza, jaki można z tego zrobić, no bo <laughs> nie mam prądu, więc kiedyś na shortcie mogę wam to pokazać. Chyba że jeszcze zdążę, może będzie dzisiaj jeszcze, jeszcze prąd. E, to się okaże. Dobra, a więc zapraszam do oglądania i zabierajmy się za demontaż tych głośniczków. Dobra, pierwszą rzecz, jaką można tutaj odzyskać, oczywiście jest przewód. Przewód ja już sobie pozwoliłem uciąć, no i schować. Gdy otworzymy sobie nasz głośniczek, możemy z niego wyciągnąć całą tutaj elektrykę, jaka tutaj się znajdowała. Teraz Wam właśnie pokażę, co tutaj było. A więc tu w środku znajdował się oto ten transformatorek. Kurde, okropna jest ta grafika, ale dobra. Znajdował się właśnie oto ten e, transformatorek, e, parę przewodów, e, no i oczywiście tutaj ten mały wzmacniacz. E, z tego ogólnie miał być mój taki mały projekcik, e, ale jeszcze nie jest on skończony. O tym wydaje mi się, że może kiedyś, jeśli, jeśli byście chcieli odcineczek, to byłby. Tutaj no to jest dość skomplikowane, aczkolwiek w ogóle prawie nieskończone. No i oczywiście jeśli ta płytka właśnie działa, no to ją sobie stąd wykręcamy, wyrywamy, róbcie co chcecie. No i ja sobie tutaj pozwoliłem to przykleić do starej obudowy od zasilacza. Nie jest to skończone, więc nie <laughs> oceniajcie jeszcze tego, aczkolwiek e, wiem, wygląda to tandetnie. No i dalej co możemy z tego odzyskać, odzyskać, no to są te głośniczki. Zaraz je sobie zdemontujemy. E, tutaj w środku już jak zdemontujemy to i to, no to już więcej nic nie uzyskamy, więc to można po prostu wyrzucić, bo jest to kawałek plastiku, który jest totalnie nam niepotrzebny. Chyba że ktoś zbiera plastik, ale to, to już osobna kwestia. Dobra, więc teraz demontujemy to, a no niestety tego Wam nie mogę pokazać, bo nie mam prądu. Niestety. Jest z tego powodu mi troszeczkę przykro i Wam pewnie też, no ale trudno, jakoś musimy to przetrwać. Dobra, więc ja to teraz odłożę i zabieramy się za to.
Dobra, odkręcimy sobie te śrubeczki. Ja już odkręciłem tu trzy śrubki i została ostatnia. Ocenimy sobie stan membrany, no i dobra. Śrubeczki oczywiście też można odzyskać, ja sobie je tutaj zbieram, więc wrzucę je tutaj. No i dobra, teraz zobaczymy ten głośniczek. No i głośniczek na pierwszy rzut oka, membrana, wszystko wygląda w miarę dobrze. Kurde, naprawdę tutaj jestem zaskoczony, bo no nie jest to praktycznie w ogóle zniszczone, więc no wydaje mi się, że z tego jeszcze można pokorzystać. Więc głośniczek sobie także tutaj odłożymy. No a dalej tutaj już też nic nie mamy, więc możemy sobie to po prostu wyrzucić na bok. No i mamy odzyskany kolejny głośniczek, więc jest git. No i dobra, teraz rozkręcimy sobie drugi głośniczek. A mianowicie ten głośnik. E, tutaj mamy oczywiście śrubeczki, zaraz go, pozwolę go sobie tutaj rozkręcić. Już widzimy, że tam w środku jest głośnik. No te głośniki są dość stare, no i tak jak powiedziałem w poprzednim filmie z rozbiórki drukareczki, nie mam aż tyle miejsca, żeby tego wszystkiego tutaj gromadzić, bo przybywa mi cały czas tego, no i więc, no więc tutaj po prostu musimy to wszystko rozkręcać i, i jakoś musimy sobie z tym poradzić. No a części też zawsze się przydadzą, bo taki głośniczek na przykład można wykorzystać do komputera, można gdzieś go zamontować jako na przykład, jako na przykład speakera, bądź powiedzmy chcecie sobie zrobić jakiś projekcik, no więc zawsze coś takiego się tutaj przyda, więc ja jestem z tego powodu bardzo zadowolony, że coś zawsze mogę z tego odzyskać. Dobra, więc teraz rozkręcamy to. Oczywiście zdaję sobie też sprawę z tego, że ten film byłby dużo ciekawszy, gdyby tutaj był jakiś, no jednak jakikolwiek montaż, gdyby była podłożona jakaś muzyczka, gdybyśmy to też wszystko ciekawiej zrobili, gdybyśmy uruchomili tamten mały wzmacniacz, ponieważ on działa, ale nie jest po prostu jeszcze skończony. No niestety, no nie mam jak. Agregatu nie mam, który wytworzyłby mi prąd, a jakoś musimy sobie radzić. <laughs> Ważne, że chociaż mam te latarki jeszcze. Najgorsze jest to, że mam powerbanki rozładowane, bo chciałem lampy uruchomić, no ale niestety. E, Ogólnie to też zdemontowałem tej śrubki i to nam nie chce zejść, więc ta maskownica jest dość mocno tutaj przyklejona, więc ja to po prostu oderwę. E, dobra, zanim to zniszczyłem, ogarnąłem, że tutaj śrubeczka, przebiłem to i teraz to rozkręcimy i rozłożymy. Dobra, z tego odzyskaliśmy oczywiście pięć śrubeczek, wszystko sobie tutaj chowamy, bo każda śrubeczka się przyda. No i dobra, otwórzmy sobie to i zobaczmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Dobra, już widzimy, że no to jest wszystko jeszcze przykrę-, przykręcone, to wszystko się po prostu trzyma. Dobra, ja spróbuję ten kabel przecisnąć i zobaczymy, czy wyjdzie ładnie, czy będzie trzeba go uciąć. Dobra, w sumie z łatwością ten kabel da się wyciągnąć.
E, a może jednak nie taką łatwością, no ale prawie, prawie <laughs> da się go wyciągnąć. Dobra, udało mi się to rozkręcić. Znowu mamy pusty plasticzek, więc sobie go wywalę. No i dobra. Teraz mamy znowu tak samo głośniczek, tak jak tutaj widzicie. No i oczywiście maskownica, która też nam się nie przyda. Wykręcamy głośniczek i zobaczymy jego stan. No i podsumujemy cały ten odcineczek, co tutaj też udało nam się uzbierać. Oczywiście też jeśli ktoś by nie chciał tych głośniczków odzyskiwać, no to zawsze można odzyskać z nich magnes. Można pozyskać no troszeczkę tutaj, no jest cewkę, no jest sporo tutaj ciekawych rzeczy, które można z nich odzyskać. Najlepszy chyba wydaje mi się, że jest magnes, można zawsze podbierać śrubeczki. No ogólnie magnesy są e, czasem przydatne, no bo nie często, no ale czasami się przydadzą, żeby na przykład poszukać jakiejś śrubeczki, jeśli wam spadnie, gdzieś powiedzmy w jakiś dywan, yy, czy na trawę, no gdziekolwiek. Magnes zawsze się przyda. No dobra, no i odczepmy to. Dobra, no i tutaj już sprawa wygląda, kurde, ostrość, o. Wygląda to, no też w miarę dobrze. Nie można powiedzieć, że jest jakoś tutaj uszkodzone. Nie, nie jest. No nie, jest wszystko dobrze. Cały głośniczek, jak i membrana na uszkodzoną nie wygląda. Tutaj macie specyfikację. Ma to cztery ohmy i trzy waty. No i dobra, mamy dwa głośniczki, jeden nawet z kablem jeszcze. I oczywiście kolejna maskownica, którą wywalamy. Dobra, więc podsumowując, co możemy tutaj uzyskać? Możemy uzyskać cały układ wzmacniający, czyli tak zwany wzmacniacz, chociaż ja bym to nazwał takim mini wzmacniaczem do głośniczków, ale to ma po prostu duży potencjał i <laughs> można to fajnie wykorzystać. Oczywiście też jeśli podłączycie powiedzmy taki wzmacniaczyk od innych głośniczków, podłączycie pod to głośniki i tutaj dacie powiedzmy, podgłosicie to na maksa na potencjometrze, podłączycie wtedy to też przez jacka do powiedzmy kolejnych głośniczków i do komputera i to wszystko podgłosicie na maksa. Wzmacniacz ten uzyska jeszcze większą siłę i moc. Dlaczego tak jest, nie zagłębiałem się w temat i nie chciałbym was tutaj też kłamać, więc nie powiem nic więcej na ten temat, no nie przygotowałem się za bardzo. Aczkolwiek no tak po prostu jest, więc jeśli byście chcieli uzyskać zawsze jakąś większą moc z waszego wzmacniacza czy jakichś głośniczków, no to najlepiej jest podłączać to do głośników od komputera, podgłaszać głośniki na maksa, no i podgłaszać w komputerze na maksa, no i oczywiście tutaj taki wzmacniaczyk i uzyskujemy wtedy podwójną, nawet czasami potrójną moc. Dalej oczywiście też są przewody, przewodów jest całkiem sporo. Dalej jest transformator, który generuje nam prąd, w sumie przetwarza nam prąd. Dalej mamy tutaj głośniczki. Jeśli ktoś nie chce głośniczków, tak jak powiedziałem, można z tego odzyskać magnesy. No i pełno plastiku, który oczywiście no według mnie jest bezużyteczny, więc ja sobie go pozwolę wyrzucić. No i to by było też na tyle w sumie w tym odcinku, więc jeśli wam się podobało, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale.
No i zapraszam na stronkę Krystian P C na Facebooku, no i oczywiście Świat Elektroniki na Instagramie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, bo zbieramy subskrybentów. Do kiedy będzie daily, to jeszcze nie wiem. Znaczy, ja już wiem, wy nie wiecie, ale no zobaczycie w swoim czasie. Więc jeśli wam się podobało, no to zostawcie łapeczkę w górę, no i cześć do kolejnego odcineczka, siemka.